Chciałbym zobaczyć również waszą. A dlaczego ona nie jest podłożona? Bo już się mamy nią wymienić. No zgadza się, ale to myślałem, że pokażesz, gdzie ona była. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że. Mam nadzieję, że najwyższy zauważy pewną różnicę, bo nasza nadal działa. Zapraszam. No, nasza też działała, tylko ją wyjąłem, bo już miała być wymiana. A możesz powiedzieć, gdzie była? Nie mam takiego interesu, aby ci powiedzieć. Czyli była w płaszczu. Może tak, może nie. Czy mogę przekroczyć granicę? Tak, żeby oczywiście. pokazać. Zapraszam. Zostańcie chłopaki. Pluskwa jest tam. Na samej górze. O. To jest wymiana. No dobra, jeśli chcesz wiedzieć, nasza pluskwa była w pokoju zwierzeń. Dlaczego w pokoju zwierzeń? Bo najbardziej mnie interesuje to, co jest najbardziej tajemne. Aha. Ja ci powiedziałam, że w pokoju zwierzeń. W pokoju zwierzeń była? No. To ja już nie rozumiem kompletnie nic. Pokażcie swoje pluskwy, która agencja pierwsza odkryła podłożoną pluskwę. Ja znalazłem pierwszy, bo gdy znalazłem ich pluskwę, moja była nadal w miejscu, w, której, w którym ją podłożyłem. Można Czyli to sprawdzić. Gdy ty znalazłeś pluskwę, którą my podłożyliśmy. sprawdziłem, czy moja jest na swoim miejscu. Aha, no. Okay. Można to sprawdzić. Okej. Okay. Wasza była w pokrowcu. Zbierzcie się w pokoju telewizyjnym. Dobrze. Dobrze. Szpiedzy? Tak jest. Zadanie wygrywa agencja Rio. Tym samym stając się agencją wywiadowczą bogatego imperium. Wow. Znaczy to, że bogata agencja będzie miała szansę korzystać z nowinek technologicznych przy rozwiązywaniu kolejnych zagadek. Będzie też miała dostęp do smacznego jedzenia. Podczas gdy biedna agencja będzie jeść wojskowe racje żywnościowe, czyli duża. A do rozwiązywania zagadek będzie używać lupy i ołówka. Wygraliśmy zadanie z tego względu, że zanim nasza pluska została znaleziona, no, znalazłem pluskę przeciwnika. <słuch> Jest nieźle, ale już się obawiałem, że będzie Wielki Bracie jedna wielka lipa, bo tutaj u kanio mnie zaczął podejrzewać. Mag przekazał to wszystko Madzi. Madzia też mnie zaczęła podejrzewać. Podsłuchałem, że Igor też mnie nawet podejrzewał. Ale najważniejsza rzecz to Łukanio tutaj pod tymi drzwiami podsłuchał wszystko, co rozmawiałem z wielkim bratem. No, no, jak ja mam współpracować z wielkim bratem? Jak wielki brat pozwala, żeby tutaj pod drzwiami podsłuchiwał Łukanio, podsłuchał mnie, podsłuchał y, Olka, podsłuchał, y, kogo jeszcze podsłuchał? Radzia. No i przecież Łukasz wszystko wiedział. Myślałem, że tutaj w tym... Bartek, Aha. w świecie szpiegowskim nie ma żadnych zasad i nikomu nie można ufać. Ja wiem, nawet wielkiemu bratu? Nikomu.